Nigdy nie będziesz idealny. Twój mózg zawsze będzie miał jakieś zastrzeżenia. Zawsze będzie chciał więcej. Pogódź się z tym. Pogódź się z tym, że zawsze będzie inaczej niż mózg wymyśli. W świecie, który cię otacza i w tobie samym. Tak więc pokochaj siebie tutaj, teraz, z tymi, jak to mózg uważa, wadami, które masz. Staraj się je wyeliminować, pracuj nad nimi. Natomiast to nie powinno ci przeszkadzać w lubieniu siebie, w kochaniu siebie, w byciu dobrym dla siebie, w akceptowaniu siebie, w radości, w cieszeniu się każdym dniem, każdą chwilą. Nawet gdy odnosisz jakieś porażki, potknięcia, coś jest nawet obiektywnie nie tak, jak powinno, to bądź dla siebie przyjacielem, traktuj się dobrze. Tak jakbyś potraktował człowieka, którego bardzo lubisz, cenisz, szanujesz. Po prostu z życzliwością podchodź do siebie, bo takie podejście jest budujące, a bycie niezadowolonym z siebie, no to tylko napędza lawinę nieszczęść. Gdzie uwaga, tam kreacja. Tak więc lub siebie, kochaj siebie, akceptuj wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, wydarzają i wydarzą w twoim życiu. Bo to jest właśnie ta historia z tym smaczkiem. Lepiej mieć w życiu takie smaczki niż być idealnym robotem. Robotem, który jest nieomylny, perfekcyjny i wszystko ma co do milimetra poustawiane. Nudno by było. Nie chciałbyś tego. Potrzebujesz wyzwań, potrzebujesz obszarów do rozwoju. To ci daje satysfakcję. Satysfakcję osiągasz Gdy się poprawisz, albo gdy zachowasz świadomość i dostrzegasz, że w danym zdarzeniu tak naprawdę to nie o to tutaj chodzi i potrafisz zachować optymizm, radość, szczęście. Kochaj siebie. Po prostu. Dlaczego nie? Daj sobie to, czego tak bardzo chcesz. Szukasz tego u innych, a nie dostajesz tego, jeżeli nie dostajesz, bo brakuje tego w tobie. W sobie tego nie dajesz. Rzeczywistość jest lustrem. Lustrem, które odbija to, co masz w sobie. Tak więc lub siebie, akceptuj i kochaj. Bądź dobry dla siebie. Cokolwiek wychodzi teoretycznie nie tak, to nie powód, żeby siebie nie kochać. Pięknego dnia ci życzę. Pełnego miłości do siebie samego.